Lolpatryk. Dzisiaj pokażę Wam moją klawiaturę. Kupiłem ją z Allegro, zamówiłem. Jest tutaj właśnie ona, trochę wam zasłania. Jak widzicie, mają tutaj takie obrazki. Podkładka, myszka, tak, myszka, słuchawki i klawiatura. Także otwieramy ją, będę sobie na kolanach. Otworzymy sobie tę klawiaturę. Ja już ją wcześniej otwierałem, ale ja ją po prostu zapakowałem. Teraz to trochę odsunę i zrobimy sobie tak. O, pierwsze mamy, powiem wam, klawiatura pierwsza, jak widzicie, klawiatura. I tak. Klawiatura jest z tej marki, Fury, pięści. I świecić, pokażę wam też, jak świeci. Jest ona tak, guziki podświetlana. Jest ona normalnie z tego, nie jest takiej farby, jest bardzo dobra, polecam. I zobaczcie, jak chodzi. Klawiatura właśnie działa o tak. I jeszcze raz. Tak, tylko miga. Także to było na tyle. Pokażę wam jeszcze drugą. To było na tyle. Klawiatura była na tyle. Następnie mamy podkładka. Jak widzicie, podkładka jest bardzo też dobra. Też jest bardzo też ładna. Też z tej firmy, Fury. Jest też taka gumę, ma taką tutaj gumę. Też ją sobie położymy tutaj. Także to było na tyle. I słuchawki. Słuchawki się nie będę ich rozwijał. Słuchawki też są bardzo dobre. Też są... Mają basa, jakieś tam mają basa, ale są dobre. Też, to jest też odkładam na bok. I ostatnie. Myszka też jest podświetlana. Widzicie myszkę, jak widzicie, tak, kabel długi jest bardzo. Myszka, nie wiem, tak jak wam powiedzieć, też jest bardzo dobra. Zobaczcie, jak świeci. Też polecam. Świeci tak. Zmienia kolory. No to to było tak. To było tyle w tym odcinku. Dawajcie lajki, subskrybujcie mój kanał. I to na tyle. Nara!